Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszną szarlotkę spod samiuśkich Tater. Jest to szarlotka tatrzańska. Jest ona przepyszna i znika z talerzyków, zanim zdąży ostygnąć. Polecam serdecznie. Zapraszam do oglądania. Najpierw przygotujemy sobie ciasto kruche. Do jego przygotowania potrzebujemy 420 g mąki pszennej, 200 g niesolonego masła, 2 łyżki kwaśnej śmietany 18%, 2 żółtka, 3/4 szklanki drobnego cukru, szklanka ma pojemność 250 ml oraz 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Ciasto można wyrobić ręcznie lub użyć miksera. Do dużej miski wsypujemy wszystkie składniki. Wsypujemy mąkę, proszek, cukier, dodajemy masło, śmietanę oraz żółtka. I tak przygotowane składniki ucieramy. Ciasto gotowe. Ciasto powinno mieć konsystencję ciastoliny. Z ciasta tworzymy wałeczek, który dzielimy sobie na 3 części. Odkrawamy 1/3. Tą 1/3 część owijamy folią spożywczą i wkładamy ją do zamrażalnika. Następnie przygotowujemy sobie blaszkę, w której będziemy piec ciasto. Moja blaszka ma wymiary 24 na 24 cm. Blaszkę wykładamy papierem do pieczenia i dno formy pokrywamy ciastem. Ciasto możemy rozwałkować lub po prostu wylepić nim całe dno formy. Tak przygotowane ciasto nakłuwamy widelcem i wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu, na około 15 minut. W tym czasie przygotowujemy sobie 3 łyżki bułki tartej. Po upieczeniu ciasto będziemy pokrywać bułką tartą, która wsiąknie nadmiar soku z jabłek.
I przygotowujemy sobie jabłka na nadzienie. Będziemy potrzebować 1,5 kg twardych jabłek. U mnie to jest 10 sztuk średniej wielkości. 2 łyżki cynamonu oraz łyżkę cukru waniliowego. Możemy je od razu ze sobą wymieszać. Rozpoczynamy od obrania jabłek. Po obraniu jabłek kroimy je w cienkie plasterki. Jabłka przesypujemy do miski. Tak przygotowane jabłka posypujemy cynamonem z cukrem waniliowym i delikatnie mieszamy. Możemy również potrząsnąć troszkę miską, żeby jabłka równomiernie pokryły się cynamonem. Odkładamy na chwilę na bok. Spód już podpieczony. Wysypujemy na niego przygotowaną bułkę tartą i na spód wykładamy jabłka w plasterkach. Troszkę dociskamy do dna. Na tak przygotowane jabłka ścieramy na dużych oczkach 1/3 ciasta, które zamroziliśmy. Tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika nagrzanego do 170 stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu na środkową półkę na około 1 godzinkę. Szarlotka gotowa. Pozostawiamy ją do ostygnięcia.
Jeśli spodobał Wam się mój filmik, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.